Naturalnymi.
Siema, siemanko, Irokez z tej strony.
To jest zapewnienie sobie dla
Witam, witam Krzysiu.
Słuchajcie, jesteśmy razem w fantastycznym miejscu, teraz się przejdziemy i wam pokażemy.
własnych ludzi, dla elit politycznych i elit międzynarodowych wysoki standard życia kosztem narodu polskiego.
A propos Słowian, a propos wolnych ludzi, a propos tego, co dzieje się w naszym kraju.
I jeśli byśmy przeszli do metodologii SWOT, którą pokazałem na, na czterech argumentach, czyli jakie są silne strony Polski, w tym zdaniu.
Zobaczcie sobie, gdzie jesteśmy. Ciekaw jestem w komentarzach, kiedy się zorientujecie. Dobra, nie będę przeciągać za długo, nie będę was trzymać w niepewności.
Polska jest najbogatszym krajem Unii Europejskiej.
Krzysiu, gdzie jesteśmy?
Na spotkaniu wolnych ludzi u rolnika Tadka.
Najbogatszym krajem pod względem
Tadeusza, dokładnie. Słuchajcie, ekipa, ekipa jest tutaj, ludzie są niesamowici, niesamowita atmosfera. E, przejdę wam, pokażę co i jak.
do tego,
Polskie, naturalne produkty, miody, nie miody.
prawa geologicznej i prawie górniczym takich
Słuchajcie, no jest tak naprawdę wszystko. I tutaj chciałem przekazać, że Krzysiu, no kurwa, my wszystko mamy.
które będą uszanowały obcym kapitału przejęcie nad tymi zasobami
Tak, wszystko mamy, wszystko możemy sami sobie zrobić, tak?
Tutaj fantastycznie to właśnie ludzie pokazują, że wystarczy połączyć kropki, połączyć inicjatywy.
państwowymi. To jest silna strona Polski. Słaba strona Polski jest to, że jest brak
I możemy wszystko.
Wszystko jest.
świadomości
Nie trzeba odkrywać koła na nowo, kochani.
Nas jest trzydzieści osiem milionów
E, tak szybko przejdę wam właśnie, pokażę stoiska. Tu mamy oleje, C B D, oczywiście polskie.
wszystkich stanach Polski
E, co tu mamy ciekawego?
około pięćdziesiąt czterdzieści osiem milionów e, jesteśmy właścicielami. Skoro, proszę Państwa,
Naleweczki.
Mamy nalewek.
myśmy próbowali.
Tutaj mamy klimaty z orgonitami.
My mamy kontakty, proszę Państwa,
I nie tylko. Ciekawa tematyka. Zresztą kogoś wam pokażę, co spotkałem, kogoś ciekawego, na pewno będziecie pamiętać. Na pewno będziecie pamiętać. Tak, Areczku, Areczku. Jest ze mną Jola.
Wiedźma.
Wiedźma, już nagrywaliśmy razem. E, także no niesamowite spotkanie.
Nie jeden raz.
E, chwileczkę ci się tu wtrącę, Jola, co?
Dobrze, dobrze.
E, Oczywiście.
Poczekaj. Mhm.
Momencik. Jola, powiedz mi, e, tak na krótce o orgonitach. Zobacz, ja, ja wam pokażę.
Ja zrobię bardzo krótko. Z przodu możesz. No, tak, tak.
Pokażę zaraz z przodu. Tak, tak, tak.
Słuchaj, bardzo krótko. Co to są orgonity? Najkrócej jak potrafię. To są transformatory całej paskudnej energii zwanej elektrosmogiem, y, która jest cichym i bardzo powolnym zabójcą y, naszego zdrowia, a przede wszystkim fal mózgowych.
Mhm.
Ja już wytłumaczę. Y, Fale mózgowe nasze pracują na pięciu częstotliwościach od zera, jednostką, w której się mierzy, to jest herc, od zera do czterdziestu herców. I teraz, w zależności w jakim stanie jesteśmy, czy to jest stan alfa, beta, delta, yy, delta, gamma, wszystkie powiedziałam?
Mhm.
Dobra, wiem, o co chodzi. To jest w porządku. W momencie, kiedy yy, długość fali, czyli mierzona w hercach, zostaje zaburzona, na przykład poprzez telefonię komórko, telefon komórkowy, komputer, telewizor, słuchajcie, lodówka, a, a teraz zdziwię was, kable w ścianie, nawet to jest emisja fal E L F, Extremely Low Frequency, czyli fal o skrajnie niskiej częstotliwości.
Też. Tak? Mhm.
To jest jak kropla na kamień. Przez dziesięć lat może i nic nie zrobi. Przez dwadzieścia i trzydzieści w kamieniu kropla zrobi dziurę, zrobi dziurę. I to jest na tej samej zasadzie.
Glejaki mózgu, tak, Alzheimery, tego wszystko, y, y, rak przede wszystkim y, mózgu, to wszystko się bierze z, z cichego zabójcy, czyli z promieniowania, tak?
Czuję, ale nie wiem, czy to ta.
Więc ja mam taki apel do ludzi. Pokażę swój telefon, bo ja wiem, że to jest technologia, ja też mam.
Słuchaweczki. Okej.
Właśnie, posłuchajcie, chcąc sobie pomóc, pierwsza podstawowa zasada, starajcie się rozmawiać przez telefon komórkowy na świeżym powietrzu, raz. W domu, przy oknie.
A nie, nie przy uchu.
Nie, nie, nie. Nie dawać źródła promieniowania bezpośrednio do ucha, bo to jest, y, wiadomo, że ja mam stary telefon, tak, no ale dobra. Y, słuchaweczka i nie bluetooth, i nie bluetooth, bo to bardziej się je.
Tak.
Słuchaweczka, jedna wystarczy tylko, do ucha. I teraz tak, no i teraz nie chcę namawiać nikogo do zakupu orgonitów, nie o to mi chodzi. Ja wiem, że to nas chroni, wytłumaczę dlaczego. I przyklejamy, tak, przyklejamy orgonit z tyłu, można na etui, tak.
A możesz pokazać? Właśnie.
I teraz, jeżeli nie chcecie mieć orgonitów, to ja może podam kilka wskazówek, jak ktoś nie chce, yy, uważa, że to jakaś bzdura, ja szanuję ich, mają naprawdę swoją rację.
Oczywiście, że tak.
Ale po, po, pomogę. Zwykły, bezpłatna porada. Zwykły słoik yy, z kranową wodą, zwykłą, postawić przy routerze. Co to jest router, każdy wie. A konkretnie mówię przy tym, yy, przy gniazdku, do którego wchodzi, yy, jak to się mówi? Nie, wtyczka, dziękuję. <laughs> Wtyczka od tego kabla, od routera. Więc tam postawić słoik wodą albo bryłkę soli kłodawskiej. Nie trzeba kupować tej solnej lampy, pewnie, że można, ale wystarczy zwykła bryłka soli kłodawskiej i to już działa.
Mhm.
Tak, czyli wo- A widzisz, tak, tak, tak.
Ale ja w domu mam, nie wiedziałem, że sól kłodawska tak działa. A!
Sól, słuchajcie, i woda. Zwróćcie uwagę, to są najwięksi czyściciele na planecie Ziemia.
Tak.
Sól i woda.
Sól oczyszcza, no.
No, no co tu dużo szukać.
To co zawsze.
<clears throat> Ja daję sól kłodawską do orgonitów, jak najbardziej.
No i to też.
<clears throat> E, I dlaczego to działa? Ja może wezmę do ręki pierwsze z brzegu, tak, dobra, dobra.
No właśnie, żeby pokazać, Jola. Żeby ludzie zobaczyli.
Słuchajcie, dlaczego to działa, może powiem, tak? Bo na początku to czy radiesteci, czy coś odbierali mnie jako konkurencję, dopóki rzeczywiście ci tacy, no niekoniecznie pozamykani w sobie, tak? Nie zbadali, si- o, robaczek, Siły, siły orgonitów, tak? Jest to, dlaczego działa? Bo jest to połączenie substancji organicznej, wytłumaczę, co to znaczy. Czyli kryształ górski, e, kamienie szlachetne, plus to spoidło, to jest żywica, w moim przypadku żywica epoksydowa, bo przy łączeniu z utwardzaczem nie śmierdzi jak poliesterowa i ja po prostu chcę mieć przyjemność, przyjemność z wytwarzania orgonitów, a nie wdychania smrodów.
Mhm. Wiem, znam z budowlanki. <laughs>
Więc tak, substancja organiczna ma właściwości dane przez matkę naturę i ja tego nie wymyśliłam, że przyciąga do siebie szkodliwe promieniowanie. Nasze babcie, mamy czasami dawały kryształy przy telewizorach i bywało, ja
Tak.
Tak było.
widziałam, że tak było, że te kryształy po prostu pękały.
Kryształ górski.
A wiecie dlaczego?
Było.
No było. <laughs> Ja mówię prawdę.
To kiedyś było na mnie, że ja to zrobiłem.
Y Nie, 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 to zrobiło promieniowanie, bo sam kry- pochłonął za dużo, tak, i nie umiał się oczyścić
Pochłonął za dużo, zrobi swoją robotę.
Wytrzymać.
sam. A jak chcecie mieć kryształy jako odpromienniki, to ja to też poradzę coś. E, Jak często myć pod zimną wodą, trudno mi jest powiedzieć, bo to zależy, ile tego elektrosmogu, jak szybko dany kryształ czy inny ametyst yy, wciągnął w siebie, tak? Więc, yy, ale tak przynajmniej raz w tygodniu. Pod zimną wodę, a potem doenergetyzować na słońcu. No wszystko. No i kochać, kochać, przytulać, no i w ogóle.
I głaskać.
No to jest najważniejsze, to jest energia miłości. Yy, a, bo jeszcze w końcu nie skończyłam.
Czy człowieka też trzeba tak głaskać?
Tak?
Ale
Jeśli tego chce,
Tak słyszałem.
nie wszystkich, żebyście nie zagłaskali.
ale jeśli, <laughs> tak, jeśli tego chce, nic wbrew drugiej, drugiemu człowiekowi, absolutnie.
Chcę. Jasne.
No <laughs> i
Może trzeba byłoby takiego większego.
<laughs> i tak, powiedziałam pół, że, że wciągają kryształy i kamienie energię tą negatywną, czyli tak zwany D O R, po angielsku znowu Deadly Orgone Radiation, czyli śmiertelne dla nas promieniowanie.
Czy wystarczy taki mały?
I teraz słuchajcie, w przeciwieństwie do samego kamienia, w orgonicie nie zostaje ta energia D O R, dlatego że tutaj wchodzą, że tak powiem teraz, do roboty opiłki metalu. My dajemy brąz, mosiądz, a tutaj jest miedź, to czerwone to jest miedź, a tutaj jest węgiel, zwykły węgiel kamienny. Ja nie muszę szungitu używać. Węgiel kamienny, bo co to jest szungit? To jest węgiel kamienny, tyle że pochodzenia, pochodzenie Karelia, tak? A my w Polsce nie mamy węgla kamiennego?
Tak.
Mamy. Więc ja daję węgiel kamienny, a to, co się błyszczy, to jest krzem.
Mhm.
Krzem, który jest półmetalem. Teraz te opiłki mają za zadanie przetransformować, czyli yy, przekształcić, mówiąc po polsku, energię D O R w energię P O R.
Energia.
P O R, co to jest P O R? Positive, no jasne, Positive Orgone Radiation, czyli co? I co nam daje taki orgonit, tak? Przede wszystkim eliminację elektrosmogu yy, w miejscu, gdzie mieszkamy, tak? Yy, lepiej się śpi, lepiej się czujemy, nie mamy jakichś tych takich negatywnych odczuć, tylko to jest przemieniane w pozytyw. Ja nie mówię, że to jest od tak, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, aczkolwiek się zdarza, że bywa, że po prostu ludzie w jakiś sposób nawet mentalnie zmieniają się na lepsze, że to nie oddziałuje tylko na, na płaszczyznę fizyczną, ale również i na mentalną, tak? Że różne zmiany ciekawe się w życiu zadziewają tych ludzi, jeśli mają orgonit i kochają go. <laughs>
I głaszczą, przemawiają.
Tak, dokładnie.
Kocham cię, pomóż mi, chroń mnie.
Tak, ładnie, dokładnie tak. Słuchajcie, to nawet takie coś y, y, zmniejsza zużycie paliwa, ale, y, ale żeby nie było, tak, żeby nie było, że o pięćdziesiąt procent, słuchajcie, nie, to są małe różnice, ale na długiej trasie, gdzie wiecie, nie ma ciągle hamulec, y, czyli w mieście gaz, hamulec, światła, to tam nie będzie y, zauważalne, ale na dłuższych trasach jak najbardziej.
Niesamowite. Energetycznego.
Jak najbardziej mamy to spraktykowane. Cześć, Inga.
Dobra, Jola, ja jeszcze idę ten, rób swoje, ja idę pokazać e, działo.
Dobra.
Jak już walisz to z grubej rury.
Działo orgonowe, ale to z Robertem trzeba.
Nie no, ja pokażę, co to, co to jest za wynalazek, działo orgonowe.
Orgonowe jest z tyłu.
Zobaczcie sobie. O, jest petarda. Takie działko, parę takich działek naprawdę robi robotę. Ehm, proponuję się wam pochylić nad właśnie tematem e, dział orgonowych, bo na serio tematyka jest mega, mega ciekawa. Może nakręcę o tym e, taki pełny odcinek kiedyś, ale zobaczymy. Krzysiu, bo tak już tutaj śmigamy jakiś czas właśnie po e, wśród wolnych ludzi.
Mhm.
Czy zauważyłeś kogoś z maską?
Z maską?
<coughs> A co to jest? <laughs>
<laughs> Nie, no gdzie? Kurczę, no jest... Naprawdę atmosfera jest rewelacyjna. Tutaj człowiek e, czuje, że żyje, tak? Że jest między naprawdę fantastycznymi ludźmi.
No jest ta wiara, na nowo, wiara w ludzi, tak, że kurde, rzeczywiście są tacy sami wariaci jak ja.
Dokładnie, dokładnie.
No i to jest mega. A powiedz mi ten, co najbardziej, co najbardziej Krzysiu ci e, tutaj, nie wiem, jak na razie zapadło w głowie, co zwróciło twoją największą uwagę?
E, zwróciło moją największą uwagę. Kurczę, no ogólnie to powiem Ci, że, że wszystko, tak? No mamy rewelacyjną sprawę. Spróbowaliśmy chlebka, e, którzy e, sami pieką. Spróbowaliśmy tutaj naleweczek. E, jedzenie przepyszne jest, także ogólnie...
Naleweczek już próbowałeś?
No przecież widzisz.
Ja nie próbowałem jeszcze.
A, no to musisz spróbować.
A no dobra, to prze przeoczyłem jedno stoisko.
E, przepysz, prze, przepysz, przepyszne, przepyszne jedzenie mają, także naprawdę możemy powiedzieć, że do tych, których nie ma, żałujcie, że was nie ma, tak?
Także tutaj wiesz, no ja zachęcam ludzi właśnie do, do tego, żeby na takie, takie inicjatywy, takie zjazdy, e, prelekcje bardzo fajnych ludzi, bo tu i Hubert Czerniak, i, i Jerzy Zięba, e, Andy Koiński transmitował, Krzysztof Tytko teraz mówi, e, także no fajna ekipa jest, e, wszystko oczywiście Tadeusz Rolnik przygotował. A tutaj mam Sebastiana. I z Sebastianem chciałem zamienić właśnie słówko.
Witam.
Pierwsze pokażę Sebastiana. Pozytywnie zakręcony człowiek.
Witam wszystkich.
A teraz pokażę, dlaczego akurat Sebastianem. O co biega. Zobaczcie, co on ma smacznego.
Ponieważ produkuję wędliny dojrzewające.
I to wszystko z Kauflanku. I to wszystko z Kauflandu. Oczywiście żartujemy. <laughs> Teraz, tak, to był żart, dlatego, dla, dlatego wiesz, e, chciałem od razu dać pewien kontrast, tak, że e, mięso, które spożywamy ze sklepów, tak naprawdę gro ludzi mówi o, e, słyszałeś o takim narkotyku jak adrenochrom?
To był żart. Tak.
I teraz mało kto wie, że to mięso ze sklepów posiada taki narkotyk, ponieważ tam zwierzęta są zabijane no, w katastrofalnych warunkach. E, no a potem, a my potem to spożywamy, czyli sami ćpamy ten narkotyk.
Są bardzo wystraszone.
Powiedz mi teraz, czym się różni właśnie tutaj te twoje produkty od tego, co można w sklepach kupić?
Przede wszystkim to jest produkt naturalny, czyli jest inaczej karmione te zwierzę. Jest to zwierzę, które widzi słońce i dotyka trawy.
Więc tu już jest ogromna różnica. I to jest bardzo energetyczny i wartościowy produkt.
A powiedz mi, Sebastian, teraz okej, mamy, mamy zwierzę, zwierzę tak jak nam, e, no tak jak nasza historia mówi a propos, a propos Słowian, hodowana z szacunkiem wszystkim po kolei. E,
Zabijany jest również z szacunkiem.
to jest najważniejsze. To, to wiesz, to, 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 to trzeba mieć odpowiednią świadomość do tego i wtedy no to jest całkowicie inne mięso, tak, w tym momencie. Powiedz mi, w jaki sposób ty na przykład przyrządzasz, ty mi tam w skrócie opowiedziałeś, właśnie jakbyś e, powtórzył tutaj widzom na moim kanale, w jaki sposób jest to robione, bo powiem ci szczerze, jestem pod wrażeniem.
Cały proces trwa dwadzieścia osiem dni. Pierwszy produkt zaczyna się od kawałka mięsa, które zostaje ułożone w pojemnikach i na sucho zasypane cukrem. dwadzieścia cztery godziny odczekuje. Następny etap jest wypłukanie i osuszenie. I powtarza się proces z solą kłodawską niejodowaną. Po wypłukaniu z soli jest znowu produkt przesuszany i, i trafia do wędzarni. W wędzarni spędza dwadzieścia cztery godziny. Po dwudziestu czterech godzinach, gdy ostygnie i odpocznie, jest nacierany ręcznie moją kompozycją ziół i zawijany w tetrowe pieluchy. Następnie wieszany na osiemnaście dni. Po osiemnastu dniach dojrzewania produkt zostaje odwijany i pakowany.
No.
Cały proces kończy się tak, po dwudziestu ośmiu dniach.
Czy ja mogę wziąć i pokazać? Dobra. To ja pokażę. Zobaczcie sobie w taki sposób.
Przy produkcji jest ubytek pięćdziesiąt procent masy podstawowego produktu.
Czyli troszeczkę na odwrót niż, niż przy produkcji mięsa w sklepach, bo tam nagle się okazuje, że dwa kilo więcej, <laughs> pięćdziesiąt procent w górę.
Nie, nie, nie przybywa, tylko ubywa, właśnie w ten sposób.
<laughs> To jest najważniejsze.
Dokładnie tak.
Sebastian, na tyle to cię poznałem, że widzę, że robisz to z pasją ym, i zapewne tą pasję czuć w jedzeniu. I, i jeśli świadomie się przyrządza, czy to mięso, nie wiem, czy uprawia rośliny, całkowicie inaczej to smakuje.
Tak, tak. Jestem doradcą żywieniowym, więc moim pacjentom, pacjentom, przepraszam, moim klientom poleca, polecam właśnie moje produkty z tego względu, że są bardzo wartościowe i nie potrzebują tak dużo ich spożywać.
I tutaj, Sebastian, no, ja taki apel dla ludzi, oby nas było więcej. Bo gdyby każdy właśnie miał taką świadomość a propos jedzenia, bardzo szybko e, byśmy ten kraj zmieniali. Co zresztą robimy systematycznie, no bo e, wymieniając się tymi informacjami, czy nawet tutaj poprzez te nagranie, no budujemy świadomość ludzi. I teraz
Dokładnie, powiedzenie powiedz mi co jesz, a powiem ci kim jesteś, nie wzięło się bez powodu.
dokładnie, także Sebastian, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Idę się przejść jeszcze dalej.
Pozdrawiam.
Na razie, trzymaj się.
Jak sami widzicie, ludzie z pasją. I tutaj nie chodzi o to, że teraz będę mówić, że parę miesięcy temu przeszedłem na wegę i będę wszystkich przekonywać, to nie o to chodzi. Każdy ma wybór, każdy je to, co chce, a ja na pewno tego spróbuję, bo patrząc na, na, na pasję tego człowieka w oczach, e, myślę, że warto będzie.
Wiesz co, to ja jestem wege, ale powiesz mi, jak smakowało.
Dobra, spoko. Tutaj też mogę potem, wiesz, nagrać krótki filmik, jak Arek właśnie próbuje, e, próbuje plasterek. E, wszystkim trzeba mieć umiar, to jest najważniejsze.
Że ma zasoby naturalne, to jest pamięć odpowiedni.
O, stoisko z wędlinami. Znowu, dobra, jakoś to miejsce nas prześladuje, ale jest stoisko z wędlinami.
Cóż z tego, że mamy zasoby naturalne, które drzemią na przykład trzy tysiące, cztery tysiące kilometrów pod ziemią.
No i zobaczcie sobie, pokażę wam wykład Krzysia Tytko. Polecam serdecznie.
Dotychczasowe metody wydobycia, to są metody głębinowe, metody odkrywkowe, one, nawet gdybyśmy tam mieli diamenty na, na głębokości pięć tysięcy kilometrów, to my tam ich, one są, ale nie możemy ich wydobyć. Proszę Państwa, technika idzie tak do przodu, że dzisiaj, dzisiaj podziemne zgazowanie węgla to jest to, co my możemy wykorzystać węgiel.
Nie będziemy przeszkadzać. Także wychodzimy. No słuchajcie, a propos, a propos Tadeusza, niesamowity człowiek.
Możemy zgazować węgiel pod ziemią o wiele taniej niż wydobywanie metodą konwencyjną.
Miałem już okazję poznać osobiście, sporo oglądałem na internecie.
Z tego możemy mieć wodór,
Słuchajcie, jak będziecie przyjeżdżać na tego typu inicjatywy, na tego typu zloty, poznacie fantastycznych ludzi.
bogactwo nieprzeciętne.
Się okaże, że tak naprawdę niczym od siebie się nie różnimy.
Reasumując, że
A wręcz jesteśmy tacy sami, pod pewnymi kątami.
to, co mówił, to, co mówię,
Czyli PASJA,
dwukrotnie
radość, słowianizm i po prostu życie.
ma najlepsze informacje,
No co, możemy powiedzieć, jak najbardziej zapraszamy, żeby coraz więcej nas było, żebyśmy się łączyli, tak?
O, a temat jest właśnie, jesteśmy do jutra, bo jutro też tutaj to jest, także zapraszamy serdecznie. Potem w czerwcu Basia Kazana i następne inicjatywy. Także słuchajcie, jak chcecie poznawać fajnych ludzi, rozwijać się, to to jest właśnie odpowiednie miejsce do tego.
Dokładnie.
Nie klikanie i lajkowanie same, bo to nie wystarczy. To trzeba przeżyć w realu, doświadczyć, popatrzeć, porozmawiać i tak wzajemnie się właśnie napędzamy. Także pozdrawiamy Was serdecznie.
Trzymajcie się, przyjedźcie jutro, my tu jeszcze będziemy.
Pamiętajcie o stoisku z nalewkami. <laughs> Na razie.
Na razie, cześć wam.